Przepraszam. Panie menadżerze, dzień dobry. Ja mam pytanie. Czy, czy ja mógłbym zapalić?
Nie, panie Areczku. Panie Areczku, czy, czy pan zdaje sobie sprawę, jakie są konsekwencje palenia?
Tak, ale nie palę nałogowo.
Ale pff, proszę pana, ja nie mówię o zdrowiu, tylko o pańskiej prokrastynacji. Pan niedawno zaczął pracę w naszej firmie, prawda?
Tak, ale to tylko na pięć minut.
Ja, ja rozumiem, rozumiem. Nie. Tylko wie pan, bo nawet te pięć minut destabilizują pracę, prawda? A nie tylko w naszym dziale, ale w, w całej firmie.
Dobrze, rozumiem. Przepraszam.
Ale wiem, że z niewolnika nie ma pracownika, <laughs> prawda? Także ma pan pięć minut, żeby zapalić, dobrze?
Dziękuję.
Tylko proszę pamiętać, że będzie pan musiał odrobić czas poświęcony na palenie, dobrze?
Dobrze, dobrze.
Osobiście to pilnuję.
Tak jest. Dziękuję panu bardzo, dziękuję.
Przepraszam pana, mógłby mi pan użyczyć zapalniczki może? Cześć, e, dzień dobry. Cześć. E, słuchaj, czy ty masz może zapalniczkę?
Nie, sorry, ja palę tylko elektryka.
E, A nie wiem, a znasz może kogoś z zapalniczką tutaj w okolicy?
A nie patrzyłeś tam w sklepie obok?
Okej, dzięki. Czekaj, czekaj, stop, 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 stop. Ała, ała. Słuchaj, słuchaj, bo... Przepraszam, ale ja strasznie potrzebuję ognia. Ja naprawdę biegam tutaj od pięciu minut, nie mogę nigdzie znaleźć, przerwa mi się kończy, szef jest straszny, to wiesz, jak to jest, rozumiesz? No, potrzebuję odetchnąć po prostu, no miałbyś może...
Nie mam.
Jak nie masz?
No nie mam, jakiś chłop tam mi dał.
A to czekaj, to może kiepa od kiep...
Ty masz ognia? Daj. Daj proszę.
Panie Reczku, pana czas się skończył. Proszę się z powrotem udać na górę do swoich obowiązków, dobrze?
Ale jeszcze nawet nie zdążyłem wypalić.
Ale mnie to nie interesuje. A za przekroczenie czasu zostanie pan dwadzieścia minut dłużej w pracy, dobrze? Jak wrócę, przydzielę pan dodatkowe obowiązki, proszę. Ej, poczekaj, przy okazji, masz może ognia? Panie Reczku, co pan robi? Proszę przestać, dobrze?
Panie Reczku, mówię do pana, tak? Panie Reczku! Słyszy mnie pan? To, to jest moje ostatnie ostrzeżenie. Może być pan pewien, że wyciągnę konsekwencje, tak, panie Reczku?
Tak, panie Areczku! Panie Areczku, mówię do pana! Co chcesz?